Dzień dobry. Dzisiaj dość dobry dzień, bo właśnie kupiliśmy drugi samochód. Tym razem jest to Tiguan 2021 rok 1.5 TSI z automatyczną skrzynią biegów. Co trzeba się będzie w przyszłości zająć, albo raczej na to zwrócić uwagę i to w bliskiej przyszłości, to na stan klocków tylnych, które się praktycznie kończą. Czy mój telefon to złapie? Tak, złapał. Bardzo fajny samochód, delikatnie uszkodzony i to dwukrotnie. Pierwsze uszkodzenie było w lewy przód, ogólnie w przód. Lakierowany jest wtórnie ten błotnik, jest to bardzo ładnie zrobiona naprawa lakiernicza. Spójrzcie, ten odcień w ogóle niczym się nie różni, naprawdę fajnie ktoś to zrobił. Ogólnie polakierowane też jest świetnie, kurczę, tutaj upalcowałem. A także zakładam, że był do tego też lakierowany zderzak. Ogólnie nie widziałem żadnych wad lakierniczych na zderzaku. Wygląda naprawdę świetnie, ale tutaj mi wygląda, jakby była przyklejona taśma. Ale z drugiej strony, do lakierowania, ale z drugiej strony jest też duża szansa, że ta taśma była przyklejona tylko celem przepolerowania tego tutaj, aby było po prostu ok. Chociaż dobra, zakładam, że ten zderzaczek także. Żaden problem, ale musiał to wiedzieć mój klient, a także musieliście to wiedzieć wy. Z prawej strony były wtórnie lakierowane tylne drzwi. Tutaj praktycznie nie do wykrycia na mierniku, praktycznie nie do wykrycia wizualnie. Musieliśmy się długo nad tym zastanawiać. Fajna robota, żaden problem, ale musiał to też mój klient wiedzieć. Fajne opony, a zakładam, że to są jeszcze fabryczne opony z tego samochodu. Zgadzałoby się, jeżeli chodzi o rocznik, no i oczywiście miesiąc produkcji. Tył około 5,152 mm, a przód 5,556 mm. Bardzo fajne wnętrze, ale tutaj chyba sprzedawca już zabrał, a nawet nie zabrał kluczyków, więc Wam jeszcze pokażę. I co jest fajnego w tym samochodzie? Spójrzcie, możemy sobie powiększyć przestrzeń bagażową na dwa sposoby. Ogólnie pierwsza to jest regulacja pochylenia oparcia. To znacie, bo często Wam to pokazuję, ale możemy także przesunąć cały fotel do przodu i to spójrzcie, naprawdę dużo. No myślę, że jest to jakieś 20 cm regulacji. Tak na oko tutaj to strzelam, nie mam przy sobie metra. Pokażę Wam dalej przód. Samochód ma niespełna 100 tysięcy kilometrów. No i może już od prawej strony do niego wejdę, aby Wam zaprezentować. Spójrzcie. Lubię, jak ktoś tak dba o samochody. Dlaczego o tym mówię? Bo często są samochody, które mają 100 tysięcy kilometrów, a wyglądają jakby miały 500 tysięcy kilometrów. Ten ma 100 tysięcy, a wygląda, jakby miał 20 tysięcy kilometrów. Tutaj mi się podgląd wyłączył. O, jest. Kierownica bardzo ładna, jakieś tutaj niewielkie uszkodzenie na niej. Widać? Widać. Lewarek też bardzo w porządku. Ogólnie świetny samochód. Finalizujemy zakup. Trzymajcie się. Piona.